Cześć, z tej strony Grzesiek, witam Was na moim kanale, witam w dzisiejszym odcinku. W dzisiejszym odcinku omówimy sobie proces odwoławczy od decyzji lekarskiej, opowiemy sobie o tym, jak napisać odwołanie od decyzji lekarskiej, jak je dobrze zredagować, co w tym odwołaniu powinno się znaleźć i na co zwrócić uwagę, żeby to odwołanie przeszło dalej, czyli poszło do Centralnej Komisji Lekarskiej, a żeby nie zostało odrzucone już na samym początku. O tym wszystkim w dzisiejszym odcinku. Od pewnego czasu dostaję bardzo dużo zapytań z prośbą o to, żeby pomóc zredagować odwołanie od decyzji lekarskiej, ponieważ te osoby, które do mnie pisały wiadomość, zostały odrzucone na etapie badań lekarskich do P S P i w praktycznie w większości przypadków to odwołanie dotyczyło odwołania od decyzji psychologa. Nie wiem, co się stało, ale praktycznie w bardzo krótkim czasie dostałem bardzo dużo wiadomości od osób, które zostały uwalone na psychologu. Nie wiem, czy to, czy to taka ogólnokrajowa akcja, ale bardzo dużo osób zostało uwalonych na psychologu i z tego, co oni mi mówili, no to podczas tego naboru, gdzie było powiedzmy pięć miejsc, no to jeszcze trzy osoby, które były z tą jedną osobą na tym naborze, również zostały uwalone u psychologa i nierzadko zdarzało się tak, że mieli stwierdzane podobne Podobne, podobne przypadłości. Więc prosiły mnie o to, żeby pomóc im w zredagowaniu tego odwołania. W tym odcinku pokażę Wam, jak napisać takie odwołanie. To odwołanie śmiało można wykorzystywać w kwestii każdego lekarza, bowiem odwołanie od decyzji psychologa tym swoim wyglądem nie będzie się różniło o, od odwołania od powiedzmy decyzji, decyzji okulisty, więc śmiało możecie się posiłkować tym odwołaniem, które będzie przedstawione w tym odcinku. I ja dodatkowo oczywiście wzór tego odwołania podlinkuję Wam tutaj w opisie tego filmu, więc w każdej chwili będziecie mogli sobie do tego odwołania sięgnąć. I za chwilkę sobie to odwołanie pokażemy, pokażę Wam, na co tam musicie zwrócić uwagę i sobie tak pokrótce o tym odwołaniu poopowiadamy. Tutaj mamy wzór odwołania, którym jak najbardziej możecie się posiłkować, który będzie podlinkowany pod tym filmem i to odwołanie, jeżeli wypełnicie je poprawnie, możecie śmiało zanieść do rejonowej komisji lekarskiej i ona sobie poleci dalej. Mamy czcionkę koloru czerwonego, która określa rzeczy ważne i która określa rzeczy, które musicie podstawić pod siebie, czyli jeżeli powiedzmy odwołujecie się w Warszawie, no to tu będziecie wpisywali Warszawę. Ja tutaj wpisałem fikcyjne dane, więc po prostu pamiętajcie o tym, żeby tego nie kopiować na głupio, tylko po prostu podstawić tu swoje dane z odpowiednią, odpowiednią datą. Jeżeli chodzi o adresata, to Centralna Komisja Lekarska w Warszawie. E, powiem, tu się zmieniło, już się nie odwołujemy do Centralnych Komisji w Krakowie, w Gdańsku, w Łodzi i w Warszawie, tylko jest jedna komisja w Warszawie i tam będą leciały wszystkie odwołania. Więc adresat zostaje zawsze ten sam. No i oczywiście odwołujemy się za pośrednictwem, czyli odwołujemy się za pośrednictwem Rejonowej Komisji Lekarskiej, w której zostaliśmy odrzuceni i od decyzji jednego z ich lekarzy będziemy się odwoływali. W tym wypadku tutaj również musicie podstawić swoją rejonową komisję lekarską. Ja tu wpisałem Podkarpacka Rejonowa Komisja Lekarska na potrzeby tego filmu, ale oczywiście każdy z Was tutaj podstawia swoją komisję lekarską z oczywiście poprawnym adresem, więc tego też nie kopiujemy, tylko po prostu wpisujemy naszą rejonową komisję lekarską. Następnie rzecz bardzo ważna, wpisujemy odwołujący, czyli kto się odwołuje, podajemy nasze dane, nasz adres zamieszkania, pełny, ulica, e, numer bloku, numer mieszkania, e, kod pocztowy, miejsce poczty, no i oczywiście bardzo ważne, żeby podać swój PESEL, ponieważ informacje osoby, która zaskarża dane, dane orzeczenie, e, muszą się tutaj znaleźć i są one potrzebne do tego, żeby to orzeczenie przeszło dalej. Jeżeli tych danych nie będzie, no to prawdopodobnie to, to, to odwołanie zostanie odrzucone. Więc tak jak już przeszliśmy sobie dalej, możemy przechodzić sobie do samego odwołania. Chcę Wam powiedzieć, że nie ma po prostu sztywnego szablonu, nie ma sztywnej regułki, po prostu musicie napisać, że składam odwołanie od orzeczenia numer i tutaj również macie na czerwono zaznaczone, zaznaczony numer orzeczenia lekarskiego. Jest to fikcyjny numer, który ja sobie wymyśliłem na potrzeby tego filmu. Wy oczywiście tutaj podstawiacie numer waszego orzeczenia, tego negatywnego, bo dostaniecie orzeczenie na papierze i tam będzie widniał numer. I ten numer musicie, musicie tutaj wpisać, czy odwołujecie się od tego numeru oraz wnoszę o ponowne ustalenie zdolności fizycznej oraz psychofizycznej do pełnienia służby w P S P. Następnie mamy coś takiego jak uzasadnienie i to jest bardzo ważne. Tutaj musi-, musimy się na tym też skupić, ponieważ uzasadnienie może, ale nie musi być. Zadzwoniłem sobie do rejonowej komisji lekarskiej i zapytałem, czy to uzasadnienie musi być. Pani mi powiedziała, że to uzasadnienie nie musi być, ale jeżeli ktoś chce, można to napisać. Ja tutaj Wam napisałem na czerwono informację właśnie odnośnie tego uzasadnienia. Każdy sobie to uzasadnienie będzie musiał wymyślić sam. Możecie oczywiście do mnie napisać, co dwie głowy to nie jedna, ale to uzasadnienie oczywiście będzie wyglądało zupełnie inaczej w kwestii na przykład odwołania od decyzji psychologa, inaczej będzie wyglądało w kwestii odwołania od jakiegoś laryngologa, czy w kwestii odwołania od okulisty. Więc to uzasadnienie będzie wyglądało praktycznie u każdego inaczej i tak jak mówię, ono może, ale nie musi być. Więc jeżeli ktoś nie chce tego pisać, boi się tego pisać, nie musi tego pisać, bo jeżeli, jeżeli tego nie napiszemy, to oczywiście się nic nie stanie i to odwołanie idzie dalej. Ja tutaj wspomniałem o tym, że jeżeli powołujecie się w tym uzasadnieniu na to, że badacie się u innego lekarza, robicie sobie badania, macie jakąś historię leczenia, no to bardzo ważne jest to, że jeżeli już to w uzasadnieniu piszecie, no to napiszcie to też, że dołączacie, e, powiedzmy historię waszego leczenia, żeby ta komisja miała do tego wgląd i żeby być może, jeżeli będą chcieli, żeby mogli się na tym też podeprzeć, ponieważ, ponieważ czasem nie wiem, jak oni funkcjonują w sumie, czy oni biorą to pod uwagę, czy nie, ale jeżeli już o czymś takim piszemy i chcemy pisać, no to uważam, że fajnie jest to, jest to podeprzeć jakimś, jakimiś dowodami. Jeżeli mamy uzasadnienie napisane albo nie mamy napisanego, przechodzimy do, do końca, czyli oczywiście podpisujemy się. Ja tutaj dałem z poważaniem, no i tutaj mamy nasz podpis. Tu jest bardzo ważna rzecz, ponieważ podpis musi być osobisty oczywiście i musi być napisany własnoręcznie, więc możecie napisać odwołanie własnoręcznie na kartce, możecie napisać na komputerze, ale podpis zawsze musi być wykonany własnoręcznie i pani w rejonowej komisji lekarskiej powiedziała mi, że jeżeli tego podpisu nie będzie, to to odwołanie po prostu nie przejdzie. To jest niesamowicie ważne, więc pamiętajcie o tym, żeby się podpisywać własnoręcznie. Zresztą to też się tyczy dokumentów na nabór z ulicy do P S P. Jeżeli dokument nie będzie podpisany, to te dokumenty nie przechodzą. Tu jest jeszcze oczywiście opcja taka, że jeżeli mam jakieś załączniki do tego odwołania, to te załączniki też tutaj warto sobie wypunktować. I takie odwołanie, jak już tu sami widzicie, zajmuje praktycznie jedną stronę i jest ono gotowe do tego, żeby złożyć je do rejonowej komisji lekarskiej i żeby to odwołanie nabrało mocy urzędowej i żebyśmy po prostu poszli dalej. Oczywiście odwołanie nie gwarantuje Wam to, że się do tej służby dostaniecie, nie daje Wam gwarancji, pewności na to, że, że zostanie to rozpatrzone pozytywnie, ale niemniej jednak daje to jakiś cień szans, daje to jakąś jeszcze inną opcję na zupełnie inne spojrzenie na dany problem, więc uważam, że zawsze warto się odwoływać, żeby potem nie żałować, że, że nie spróbowaliśmy, bowiem macie czternaście dni od doręczenia właśnie orzeczenia przez rejonową komisję o negatywnym zakończeniu tej, tej komisji lekarskiej przez Was i macie czternaście dni na to, żeby to orzeczenie, żeby to orzeczenie złożyć, więc weźcie to pod uwagę. Im dłużej się będziecie zastanawiali, tym dłużej czas będzie grał na, na Waszą niekorzyść. Więc jeżeli chodzi o to odwołanie, to tyle. Oczywiście to odwołanie będziecie mieli podlinkowane pod filmem, możecie sobie to ściągnąć, zobaczyć. Jeżeli macie jakieś pytania, normalnie możecie mi to, mi to napisać. W tym odcinku to wszystko. Jeżeli macie jakieś pytania dotyczące tego odcinka, to śmiało piszcie to w komentarzach. Jeżeli nie chcecie o tym pisać, możecie mi napisać maila. Jeżeli macie ogólnie pytania dotyczące funkcjonowania całej Państwowej Straży Pożarnej, to również możecie, możecie o to pytać. Jeżeli odcinek się podobał, daj łapkę w górę. Jeżeli content kanału się podobał, a jeszcze tego nie zrobiłeś, to daj suba, najlepiej z dzwoneczkiem, wtedy nie przegapicie nowy materiał. A my widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia, trzymaj się, cześć!